Lekcja pod tytułem Liczby ujemne. Do tej pory w całej arytmetyce, którą zajmowaliśmy się, a więc dodawaniu, odejmowaniu, mnożeniu i dzieleniu, mieliśmy do czynienia z tak zwanymi liczbami dodatnimi. Ale myślę, że na co dzień, mimo że jeszcze w szkole tego nie było, spotkałeś się, bądź spotkałaś z tak zwanymi liczbami ujemnymi. Najlepszym przykładem występowania liczb ujemnych jest termometr. Przyjrzyjmy się. Tu narysowałem taki niby zaokienny termometr. Powiedzmy, że na tym termometrze musimy zaznaczyć temperaturę 7 stopni. 7 stopni Celsjusza. No to gdzie będzie 7 stopni? Tu jest 0, 5, o, tutaj jest 7 stopni. W tym miejscu jest 7. Świetnie. 7 stopni. No to obok narysowałem oś, pionową oś, myślę, że to Ci nie przeszkadza. Mamy też 0, 5, 10, 15. No to to 7 będzie o właśnie w tym miejscu. Mamy 7 stopni. Świetnie. Ale czasami w zimie występują też, jak dobrze wiesz, temperatury ujemne, czyli jest tak zwany mróz. Mama spojrzy za okno na termometr, mówi, oho, niezły mróz. I mówi, jest minus 10 stopni. Minus 10 stopni, gdzie na termometrze? O, w tym miejscu. Tu będzie minus 10. No to na naszej osi tutaj jest minus 10, prawda? Może powiedzieć, jest lekki mróz, jest tylko minus 2 stopnie. No to napiszmy sobie minus 2 stopnie. Gdzie to będą minus 2 stopnie? O, tutaj są minus 2 stopnie. Druga kreseczka pod zerem. Czyli gdzieś na naszej osi mniej więcej tutaj. Tu się nie staram na razie być dokładnym jeszcze na tej osi. No ale równie dobrze może powiedzieć, o, jest bardzo ciepło, jest 15 stopni. 15 stopni. Czyli o, na termometrze będzie dotąd, aż sięgało słupek rtęci, czyli na naszej osi to będzie tutaj. Jak widzisz, liczby ujemne występują w życiu. Najlepszym przykładem właśnie jest termometr, ale i w wielu innych sytuacjach też mamy do czynienia z liczbami ujemnymi. Zaznaczyłem tutaj te liczby na osi pionowej, a teraz przesunę troszeczkę w dół i zauważ, że możemy te same liczby, jak troszeczkę obrócimy tą oś i położę ją tak normalnie już, bym powiedział, zaznaczyć oczywiście i na tej samej osi. I po kolei pozaznaczam te liczby. 7 stopni, no to było gdzieś tutaj, prawda? Minus 10 stopni, tutaj. Minus 2 stopnie, tutaj. Co robię? Tylko zaznaczam w tych samych miejscach, co na naszej osi pionowej. Czyli tak samo jakbym na termometrze zaznaczał. I ostatnie 15 stopni.
O, w tym miejscu. Jak widzisz, temperatury ujemne to były te wszystkie liczby, które były na lewo od zera. A temperatury dodatnie to te wszystkie liczby, które były na prawo od zera. Tak samo tutaj, zobacz, na naszym termometrze. Dodatnie to są do góry, to są nad zerem, ujemne są do dołu, pod zerem. W ten sposób możemy sobie wyobrażać właśnie liczby ujemne. Jak masz na początku z nimi po raz pierwszy do czynienia, dobrze je sobie wyobrażać na termometrze albo na osi, która przypomina nam termometr. Nawet wręcz na początku na osi pionowej będziemy to robili. Za chwilę kolejne ćwiczenia i na osi pionowej, i na osi poziomej. To jest bardzo przydatne, żeby mieć taką wyobraźnię. Gdzie to jest? Że dodatnie to są u góry, zaznaczmy, dodatnie to są u góry osi, albo inaczej na prawo, ujemne u dołu osi, czyli inaczej na lewo. Co z zerem? Zero to jest taka fajna liczba, która nie jest ani dodatnia, ani ujemna. Nie zalicza się ani do liczb dodatnich, ani ujemnych. Po prostu jest zerem. Nie mówimy o zerze, że to liczba dodatnia albo liczba ujemna. Nie zalicza się ani do czerwonych, ani do zielonych, tak można powiedzieć. Jest pośrodku, jest takim punktem granicznym pomiędzy liczbami dodatnimi i liczbami ujemnymi. No to teraz popróbujmy pozaznaczać liczby ujemne, ale i dodatnie na osi. Popatrz, na przykład może być takie polecenie. Zaznacz na osi liczbowej liczby i tutaj są wymienione liczby. Zaznaczymy je najpierw na osi pionowej. No bo pamiętamy, ujemne będą pod naszym punktem granicznym, czyli pod zerem. 0 jest punktem granicznym. Nad zerem są liczby dodatnie, pod zerem liczby ujemne. No to popatrzmy sobie. Najpierw zaczniemy z dodatnimi. One są najprostsze, prawda? Dodatnie to jest 7, 4, 3, 5. Pozaznaczajmy. Kreseczka każda to jest odcinek 1, czyli mamy tak 1, 2, 3. Tutaj jest 3. Zaznaczamy. Dalej o 1 więcej 4. Zaznaczyliśmy już drugą liczbę. Teraz o 1 więcej 5, 6 i 7. I tu już mamy z głowy liczby dodatnie. Skreślmy je sobie. Gotowe.
No a teraz liczby ujemne. Ja to będę robił innym kolorem. Oczywiście ty w zeszycie tego nie musisz, możesz to robić tym samym. Będę na zielono je zaznaczał. Tu mamy 4 liczby ujemne. Popatrzmy, jak to będzie wyglądało. Przyjrzyjmy się jeszcze na chwilę naszemu termometrowi. Zobacz, im niżej w termometrze, tym coraz mniejsza liczba ujemna. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10, o już bardzo zimno, minus 11, minus 12, minus 13, minus 14, minus 15, coraz mniejsze liczby. Coraz mniejsze liczby, bo coraz zimniej się robi. Więc w dół coraz mniejsze liczby są. No to popatrzmy. Minus 1. Gdzie będzie? No tutaj. Minus 1. Zaznaczone. Teraz mamy zaznaczyć minus 5. Tu jest minus 2, od razu zaznaczamy. Minus 3, minus 4, minus 5. Dalej ostatnia liczba to minus 8. To idziemy sobie dalej od minus 5, minus 6, minus 7, minus 8. Najmniejsza z tych liczb. Minus 1, minus 2, minus 5, minus 8. Minus 8 jest najmniejsza. W tą stronę liczby maleją, no a do góry liczby rosną. No to teraz to samo, co zrobiliśmy na tej osi pionowej, termometrowej, zróbmy na naszej osi poziomej, już takiej klasycznej. Zaczniemy znowu od liczb dodatnich. Tu mamy 1, 2, 3, dalej 4, dalej 5, 6, 7. Gotowe. A teraz liczby ujemne. Idziemy sobie w lewo, czyli maleją liczby. Minus 1, dalej minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8. Czyli w tą stronę liczby maleją, w prawo liczby rosną. Zaznaczyliśmy nasze liczby na osi. Już umiemy zaznaczać. No to teraz, skoro już umiemy zaznaczać, no to kolejna umiejętność to jest porównywanie. Bo często może się pojawić takie właśnie polecenie. Uporządkuj liczby od najmniejszej do największej. No, przypomnijmy sobie. W dół, czyli inaczej w prawo od zera, w lewo od zera, liczby maleją. W górę od zera, czyli inaczej w prawo, liczby rosną.
No to, żeby uporządkować, dobrze przynajmniej na początku pozaznaczać sobie na osi. Pozaznaczamy te liczby na osi, a później będziemy widzieli od razu, w jakim one są porządku. Która jest najmniejsza, to będzie ta na dole osi, czyli inaczej na lewo. Największa będzie u samej góry osi, u samej góry termometru, czyli inaczej na prawo tej klasycznej osi. Zaznaczajmy. Najpierw liczby dodatnie, bo jak zwykle to łatwiejsze. Na czerwono trójka, siódemka, dwójka i czwórka. To są liczby dodatnie. No to tak, tu jest 0, 1, no to tutaj jest 2, piętro wyżej 3, to już mamy z głowy. Teraz 4, też już zrobiłem, i 7. Tu było 4, 5, 6, 7. O, tu jest 7. Super. No to teraz liczby ujemne. To są nasze liczby ujemne minus 2, minus 1, minus 5, minus 8. No to jedziemy w dół. Piętro niżej minus 1, znów zjeżdżamy o piętro niżej minus 2, dalej minus 3, minus 4, minus 5, piętro niżej minus 6, minus 7, minus 8. Która najniżej? Minus 8, ona jest najniżej, prawda? Już możemy uporządkować nasze liczby tak naprawdę, ale zaznaczmy to jeszcze na osi liczbowej, ja to zrobię. Tu było 0, więc tu jest na lewo minus 1, jeszcze na lewo minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8. No i dodatnie dla porządku zaznaczę. 1 to tu jest 2, na prawo 3, dalej 4, 5, 6, 7. Super. No to teraz mamy je uporządkować, czyli ustawić od najmniejszej do największej. Pamiętasz, do góry, czyli na prawo liczby rosną. Na dół od zera, czyli na lewo liczby maleją. To która będzie najmniejsza? Ta, która jest na samym dole. Minus 8 jest najmniejsza, czyli inaczej najbardziej na lewo. Minus 8 jest najmniejsza, to wpisujemy. Najmniejsza jest minus 8. Dobrze. Nad nią jest co? Minus 5. No to wpisujemy minus 5. Co jest nad nią? Minus 2. No to wpisujemy minus 2. Co jest nad nią? Minus 1. O, zaznaczamy. Minus 1. Co jest nad nią? Następną liczbą jest 2.
Czyli wpisujemy 2. Dalej 3, 4 i 7. 3, 4 i 7. I w ten sposób uporządkowaliśmy od najmniejszej do największej. Tu najmniejsza, a później rosną, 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 aż do siódemki. Jak musisz porównywać liczby ujemne i dodatnie, radzę Ci przynajmniej na początku robić tak, jak to pokazałem. Najlepiej na osi pionowej. Pozaznaczać i wtedy będziesz od razu widzieć. Ta, która na dole najmniejsza, a do góry już tylko rosną. To jest najlepsza metoda. Albo na kartce sobie robić tą oś, albo wręcz może w głowie, jak masz dobrą wyobraźnię i nikt ci obok nie przeszkadza i można się skoncentrować. Przejdźmy teraz do takiego praktycznego ćwiczenia. Znowu nadal jesteśmy w dziale porównywanie liczb ujemnych, bo to jest ważny dział. Popatrz, takie polecenie. Zaznacz na osi. Na czerwono wszystkie liczby większe od 3, na zielono liczby mniejsze od 3. I będziemy to robili oczywiście znowu na obu osiach. Najpierw zaznaczmy sobie 3. Gdzie jest 3? Jak 0, to mamy 1, 2, 3. Ciach. 3 i na poziomej też zaznaczymy 1, 2, 3. O, tu jest nasze 3. I teraz tak, na czerwono liczby większe mamy zaznaczyć. Proszę bardzo. No to zaznaczamy wszystkie większe. To są wszystkie większe. Nad trójką, czyli inaczej na prawo od trójki, to są wszystkie liczby większe. Zaznaczamy. Wszystko na prawo jest większe. A teraz na zielono mniejsze. Proszę bardzo, biorę zielony. Pod trójką to są wszystkie liczby mniejsze. Wszystko, co jest pod trójką, to są liczby mniejsze. Jak się ma oś pionową, to bardzo łatwo. Mniejsze to u dołu, większe to u góry. No z osią poziomą, jak się przyzwyczaimy, że na lewo mniejsze, na prawo większe, to też jest łatwo, czyli na lewo wszystko, co na lewo, to jest mniejsze. No to zaznaczam te wszystkie liczby. Tutaj nie podpisałem ich na osi, ale mam nadzieję, że nie było takiej potrzeby. U Ciebie w zeszycie ćwiczeń zazwyczaj albo w podręczniku będą te liczby podpisane. I chciałem tutaj robić bałaganu, tylko 0 zaznaczyłem. A więc u dołu lub inaczej na lewo to wszystkie mniejsze. Na prawo lub inaczej u góry to wszystkie większe. Dobra, no to druga część tego ćwiczenia. Znowu na czerwono liczby większe, ale tym razem od minus 4. Na zielono liczby mniejsze, też od minus 4. No to najpierw zaznaczymy sobie minus 4 na naszej osi. Na obu, najpierw na pionowej. Tu jest 0, więc jedziemy w dół. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Tu na naszym pionowym termometrze jest minus 4.
Na naszym poziomym termometrze mamy minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Tu jest minus 4. No to dobrze. No to zaznaczamy. Na czerwono większe. Większe to wszystkie, które u góry. No to rysujemy. Zaznaczamy wszystko, co jest nad minus 4, to jest większe od niego, więc wszystkie te liczby, które są nad nim, są od niego większe. U góry albo inaczej na osi poziomej na prawo. Więc wszystko, co jest na prawo od tej liczby, jest od niej większe. Wszystkie te liczby zaznaczamy. Pracowicie udało się, większe zaznaczone, a teraz na zielono liczby mniejsze, czyli wszystko, co jest u dołu. Wszystko pod minus 4 lub inaczej na lewo od minus 4 jest od minus 4 mniejsze. I gotowe. Pamiętaj, u góry lub na prawo większe, w dół lub na lewo mniejsze. Super. Teraz poznamy jeszcze jedno nowe pojęcie. Mianowicie tak zwane liczby przeciwne. Cóż to takiego dziwnego jest? Popatrz, zaznaczę sobie tutaj liczbę 4. A po drugiej stronie, albo policzmy, może jaka jest odległość liczby 4 od zera. Ile tutaj jest? 1, 2, 3, 4. Odległość jest 4, prawda? Tutaj to 0 jest jakby takim lusterkiem. Po drugiej stronie lusterka, w tej samej odległości, jest jaka liczba? Minus 1, minus 2, minus 3, no, minus 4. Taką parę liczb, która leży w tej samej odległości od lusterka, którym jest 0, nazywamy liczbami przeciwnymi, bo leżą po przeciwnej stronie lusterka lub inaczej po przeciwnej stronie zera. Po przeciwnej stronie zera. No to teraz spróbujmy znaleźć liczby przeciwne do tych czterech. Weźmy sobie na początku 2. Zaznaczam 2 i szukam tej dwójki odpowiednika po drugiej stronie lusterka. No to popatrzmy. Zmienię sobie kolor. Jaka jest odległość do lusterka? 1, 2. No to teraz do lusterka, czyli do zera. No to teraz z drugiej strony też odmierzam 2. 1, 2. Co jest w tym miejscu? Minus 2. A więc liczbą przeciwną do 2 jest minus 2. No to teraz liczba przeciwna do minus 4. Gdzie jest minus 4? O, w tym miejscu jest minus 4. Jaka jest odległość do lusterka, czyli do zera? Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery. No to w prawo od lusterka jedziemy 4 kroczki. Raz, dwa, 3, 4. I jesteśmy w czwórce. A więc liczbą przeciwną do minus 4 jest liczba 4. Leżą w tej samej odległości od lusterka, którym jest 0. Siódemka. Zmieńmy kolor. Siódemka mamy, jak tu było 4, tutaj jest 5, 6, o, tu jest 7. No to liczymy odległość do lusterka, czyli do zera. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Do lusterka jest 7, więc po drugiej stronie też trzeba odmierzyć 7. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 i co? I minus 7, czyli liczbą przeciwną jest minus 7. Czy już widzisz, jaka jest zasada? Liczbą przeciwną do jakiejś tam liczby jest liczba, która ma taką samą cyfrę, czyli tutaj cyfrą jest 3, w tym naszym ostatnim przypadku, ale ma inny znak, przeciwny znak. Jak tu było minus, to tu jest plus. Więc liczbą przeciwną do minus 3 będzie 3. Ale na początku, szukając w ćwiczeniach, jakie masz do zrobienia w zeszycie ćwiczeń, albo w zbiorze zadań, albo w podręczniku, jak ci każą znaleźć liczbę przeciwną, to radzę sobie na osi właśnie odmierzyć odległość do lusterka, którym jest 0, i na drugą stronę powędrować tą samą odległość. I już wiemy, jaka jest liczba przeciwna.